Na kolejnym konkursie piosenki angielskiej w naszej szkole.
Witamy wszystkich rodziców, grono pedagogiczne, uczniów naszej szkoły, a w szczególności przybyłych gości. Pana burmistrza Pawła Fydę, który zasiądzie w jury. Panią inspektor Irenę Kornakiewicz, pana Stanisława Kaima oraz jury naszego konkursu.
A są nimi dyrektor szkoły pani Barbara Tarasek, nauczycielka języka angielskiego pani Bożena Biel, wspomniany już pan burmistrz oraz pan Jacek Biel, który będzie pełnił funkcję przewodniczącego.
Witamy także pana Mariana Bergańskiego, który, który użyczył nam swojego sprzętu muzycznego i zapewni świetną oprawę muzyczną naszego konkursu, za co z góry serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy również panu Michałowi Moskalewiczowi za pracę przy doborze odpowiednich tonacji i pani Ricie Sierbińskiej za pomoc od strony językowej.
Tematem przewodnim naszego dzisiejszego konkursu jest widoczna na sali żółta łódź podwodna. Stąd nazwa konkursu Yellow Submarine.
W poprzednim roku szkolnym, w trakcie pierwszej edycji konkursu piosenki angielskiej, mieliśmy okazję przenieść naszą szkołę nad brzegi Tamizy, czyli wprost do Londynu. Zapewne wszyscy pamiętamy czerwoną budkę te telefoniczną, elegancki melonik i parasol do ochrony przed kapryśną angielską pogodą.
W obecnym roku naszą grybowską podstawówkę również przenosimy na brytyjskie wyspy, lecz tym razem nieco bardziej na północ. Wraz z uczestnikami konkursu zawędrujemy aż do miasta Liverpool.
Miłośnicy futbolu zapewne kojarzą to miejsce jako siedzibę jednego z najlepszych klubów piłkarskich na świecie, F C Liverpool.
My jednak dziś wędrujemy do tego robotniczego miasta, w którym pogoda jest równie nieprzewidywalna jak numery dużego lotka. Nie po to, by ze stadionowych trybun podziwiać poczynania słynnej futbolowej jedenastki. Naszym celem będzie nie mniej sławna czwórka z Liverpoolu.
O kim mówimy?
Oczywiście o jednym z najsłynniejszych zespołów muzycznych na świecie, The Beatles.
Ich piosenki, pomimo upływu czasu, nadal są częścią żelaznego repertuaru wszystkich rozgłośni radiowych.
Przez ponad pięćdziesiąt lat sprzedali tyle płyt, że gdybyśmy je wszystkie ułożyli w jednym rzędzie, to wystarczyłoby na oplecenie kuli ziemskiej aż trzykrotnie.
Członkowie zespołu John, George, Paul i Ringo swoje największe sukcesy estradowe odnosili w latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku.
Aby uzmysłowić naszym uczniom, jak dawno to było, wspomnijmy, że były to czasy, gdy ich dziadkowie odziani w granatowe hałaty z przyszytymi tarczami sami uczęszczali do szkoły podstawowej.
Przez ostatnią połowę wieku wokół zespołu narosły niezliczone legendy, anegdoty i bardziej lub mniej prawdziwe opowieści.
Spośród ich niezliczonej ilości zapewne na uwagę zasługuje ta dotycząca nazwy zespołu. Dla niewtajemniczonych w zawiłości angielskiego słownictwa i ortografii wyjaśnimy tylko, że słowo Beatles oznacza nic innego jak chrząszcze. Nie byłoby w tym nic szczególnego, gdyby nie błędna pisownia. Członkowie zespołu postanowili bowiem zamienić literkę E na A.
Początkową reakcję dziennikarzy można przyrównać do tego, jak reagują nasze nauczycielki języka polskiego, gdy na uczniowskim dyktandzie dostrzeże słowo chrząszcz przez samo H.
Z perspektywy minionych pięćdziesięciu lat i ponad miliarda sprzedanych płyt, dziś aż trudno uwierzyć, że wśród członków zespołu nie było nikogo, kto umiałby czytać nuty. A po swoim pierwszym koncercie Beatlesi zostali opisani w gazetach jako zespół całkowicie beznadziejny.
Na przekór wszystkim oni po prostu wychodzili na scenę, porywali publiczność i rozpalali ją do czerwoności.
Tak samo i my życzymy w chwili obecnej naszym uczestnikom. Wejdźcie na scenę i podobnie jak Beatlesi niegdyś, tak wy dzisiaj rozpalcie publiczność i przenieście nas do angielskiego Liverpoolu.
Program dzisiejszego konkursu Yellow Submarine składa się z dwóch części.
W ramach części pierwszej odbędzie się występ zespołu muzycznego pod kierunkiem absolwentki naszej szkoły Edyty Sędzik, wspaniałej dyrygentki. Po czym rozpoczniemy zasadniczą część konkursu piosenek The Beatles.
Mamy nadzieję, że to dzisiejsze wydarzenie przyczyni się do jeszcze większego zainteresowania językiem angielskim oraz muzyką tego wspaniałego zespołu. Wszystkim uczestnikom konkursu życzymy powodzenia.
Szanowni Państwo,
konkurs Yellow Submarine dwa tysiące szesnaście uważamy za otwarty. Serdecznie zapraszamy do aktywnego udziału.
In the town where I was born, in the land of sand and sea, and he told us of his life in the yellow submarine. So we sail up to the sun till we found the sea of green, and we live beneath the waves in the yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. And the friends are all on board, many more of them live next door. And the
Begins to play. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine.
Full speed ahead, Mister Parker! Full speed ahead! Full speed overhead, sir!
Action station, action station!
Aye, aye, sir! Fire! Heaven, heaven!
As we live a life of peace, every one of us all we need. Sky of blue and sea of green, in a yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in the yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine.
When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be.
And in my hour of darkness, she is standing Right in front of me, speaking words of wisdom, let it be.
Let it be, let it be, let it be, let it be.
Whisper words of wisdom, let it be.
And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For truth may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be.
Whisper words of wisdom, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.
And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine on until tomorrow, let it be.
I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be. Let it be. Let it be.
Whisper words of wisdom, let it be.
Let it be.
Whisper words of wisdom, let it be. Whisper words of wisdom, let it be.